Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na wtorkową aktualizację procesów na przestrzeni. No i cóż, dzisiaj bardziej bym się chciała skupić na tym, na co najlepiej wykorzystać ten czas, który jest czasem ciągle takim trochę bez tych wydarzeń jakichś takich szczególnie istotnych, takim czasem, można powiedzieć, takiego wewnętrznej zadumy. To jest taki czas, zresztą tutaj co po niektórzy napisali nawet w komentarzach, że faktycznie jest teraz Merkury w retrogradacji. Więc ja z mojej strony chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, na czym ten czas polega i dlaczego dla co niektórych osób jest on wyjątkowo uciążliwy, a dla niektórych jest to czas bardzo twórczy. No więc właśnie. Teraz jest taki moment, ponieważ na Torusie wszystko przechodzi w cyklach, tak samo oczywiście planety, które nas otaczają, również mają swoje cykle, a my jako Ziemia również w stosunku do nich jesteśmy w swoich cyklach, to jest oczywiste. Merkury w retrogradacji polega na wycofywaniu się w stosunku do Ziemi, planety Merkurego, czyli on oczywiście się nigdzie nie wycofuje, tylko po prostu zdecydowanie szybciej obraca się wokół Słońca, w związku z tym są momenty właśnie 3 razy w roku, kiedy w stosunku do nas, do Ziemi, która jest powolniejsza niż Merkury, on po prostu się cofa. No to jest takie, powiedziałabym, złudzenie, natomiast ma to spore, spore znaczenie dla potencjałów i dla okresu, w którym jesteśmy. Komu to przeszkadza, kto sobie z tym radzi? Przeszkadza to, może zacznijmy od tych, którzy się męczą z tym aktualnym stanem, bo rzeczywiście ten stan na przestrzeni jest teraz takim stanem dużego ciśnienia, dużej pracy, ale twórczej, głębokiej pracy, pracy bez weryfikacji. To jest właśnie to. To jest praca tylko wasza, bez oceny zewnętrzności, czyli tworzycie coś, co nie ma być od razu zweryfikowane, czyli myślicie o czymś, co nie ma być od razu ocenione przez rzeczywistość. I dla tych, którzy potrzebują ciągłego takiego poczucia, że wszystko jest ok, takiego zewnętrznego weryfikowania, takiego zewnętrznego potwierdzania tego, że to, co myślą, czy to, co robią, ma sens, to rzeczywiście aktualna przestrzeń nie jest specjalnie przychylna, ponieważ no, nie ma tego poklepania po ramieniu, tylko wręcz przeciwnie. Z zewnątrz jest takie poczucie, no jest, jakoś tam jest, nie jest i tak dalej. Dopiero w czerwcu, na początku czerwca oczywiście sobie zrobimy prognozę, natomiast dopiero w czerwcu się sprawy ruszą. Natomiast jest to czas takiej kontemplacji. To jest bardzo ważny czas. To nie jest czas na przeczekanie, na przetrwanie, tylko to jest czas na planowanie. Planujemy. Ja to w ogóle marzę o tym, żeby ludzie zaczęli brać pod uwagę naprawdę serio wydarzenia na przestrzeni, czyli na przykład taki okres takiego zawieszenia, jak dajmy na to Merkury w retro, jak to mówią astrolodzy, I jest to, fajnie by było, gdybyśmy my jakby kierowali się tym w życiu, czyli na przykład planowali w stosunku do potencjałów, które siła wyższa, one muszą być, to jest swego rodzaju prognoza pogody. Czyli jeżeli są prognozowane powiedzmy deszcze na weekend, no to raczej nie planujemy na ten czas jakichś takich, no nie wiem, zajęć na dworzu typu grille. No i to bierzemy pod uwagę, natomiast no nie bierzemy pod uwagę czegoś zdecydowanie ważniejszego, czyli potencjałów naszego całego układu słonecznego. Tego jakoś tak większość ludzi jeszcze do tego, jeszcze nie czuje się z tym zweryfikowana, dla nich jest to może mało wiarygodne. Mniejsza z tym, natomiast generalnie chodzi o to, że faktycznie w tej chwili ten czas takiej pracy głębokiej, tego skupienia się na sobie daje nam możliwość takiej absolutnie radosnej twórczości, która nie musi być dla kogoś, po coś, nie musi mi spełniać żadnych funkcji i to nam daje takie spojrzenie na siebie, co tak naprawdę chcesz. Bo właśnie w momencie, kiedy nie masz tych oczekiwań i tego ciśnienia na przykład finansowego, że musisz coś wytworzyć, czy coś wymyślić na potrzeby finansów, tylko po prostu tworzysz i myślisz tylko dla siebie, po prostu, nie wiem, tak do tak zwanej szuflady, no to się nagle okazuje, czego tak naprawdę chcesz, co tobie w sercu gra. I to jest bardzo fajny czas właśnie na przyglądanie się i na planowanie, co ci się w tobie nie podoba, co byś chciała, chciał zmienić, co powinieneś wprowadzić. Pamiętajmy o tym, że ten wpływ mamy na wszystko, czyli takie, wiecie, takie, kiedyś się tak mówiło, no muszę się za siebie zabrać, tak, muszę się za siebie wziąć, czyli co ty potrzebujesz, co ci nie pasuje w tobie, co byś chciała, chciał pozmieniać i to jest właśnie teraz ten moment, kiedy wypunktowujemy sobie rzeczy, które moglibyśmy wprowadzić, na przykład od czerwca lub jakiś program na wakacje, jakiś, nie wiem, terapii, czy jakichś tam treningów, czy nie wiem, przeczytać 10 książek, których się odkładało od dawna, albo spędzić sobie czas jakoś tam. I to jest właśnie ten moment planowania. To jest czas, kiedy tak jakby w pewnym sensie przestrzeń się nie narzuca z zewnętrznymi swoimi pomysłami, tylko to jest taki moment, kiedy my się tak kotłujemy w sobie, trochę, no mówię, dla niektórych, dla tych, którzy mają potrzebę zagadywania ciągle swojej wewnętrzności zewnętrznością, czyli ciągle coś się musi dziać, żeby nie było tego momentu refleksji, czyli tak jakby w pewnym sensie jak taki samolot, który, myśliwiec na przykład, który przekracza barierę dźwięku i najpierw leci samolot, a potem za nim leci jego huk. No tak trochę jest taki cały typ ludzi, którzy cały czas gdzieś lecą, pędzą i nie chcą nawet sobie pozwolić na tą refleksję, czy może rzeczywiście warto zwolnić i poczekać, aż we mnie uderzy mój własny huk. Ponieważ przestrzeń tak czy owak w końcu dogoni ten samolot z tym swoim hukiem, więc lepiej na bieżąco przerabiać ten hałas i te procesy, aniżeli uciekać przed nimi, na przykład właśnie przed taką swoją samotnością, czy przed swoją własną weryfikacją samych siebie we własnych oczach, bo tak naprawdę to jest istotne, żebyśmy się sami przed sobą czuli sami ze sobą dobrze, a jeżeli bez przerwy gdzieś tam mam potrzebę kontaktu ze światem zewnętrznym, który będzie mnie przekonywał, że jest inaczej niż jest, jest wszystko w porządku, jest wszystko okej, a tak w ogóle to inni mają gorzej i fajnie sobie poobgadywać, poplotkować, pokrytykować innych, no to wtedy tak jakby ten nasz wewnętrzny stan się gdzieś od nas oddala. I wtedy już nie czujemy się tak beznadziejnie, bo nas wszyscy przekonali, że wszystko jest w porządku. A teraz ten czas właśnie w maju jest bardzo fajny do takiego wewnętrznej takiej analizy samych siebie, ale przede wszystkim to jest ten moment, kiedy my nie musimy nic oczekiwać. Czyli tworząc, czy kreując, czy planując, to jest bez oczekiwań, czyli warto, ważne jest bardzo to w planach i w tych Waszych projektach przyszłych, czy w ogóle w jakiejkolwiek działalności, którą zamierzacie robić, czy to nawet będzie Wasza własna terapia, czy to będzie, czy trening, czy to będzie, nie wiem, nauka gotowania, czy posprzątanie po prostu domu, czy już biznesowe jakieś projekty. Ważne są te kody źródłowe, czyli czym Ty się kierujesz, dlaczego chcesz na przykład, nie wiem, chcesz zabrać się za swoje ciało, czy dlatego, że czujesz się w tym ciele źle, ale dlaczego się w nim czujesz źle i tak dalej, i tak dalej. Więc tu jest teraz ten czas takiej głębokiej analizy naszych kodów źródłowych, co jest bardzo potrzebne, szczególnie w okresie, znaczy szczególnie przed czasem, do którego się zbliżamy wielkimi krokami. O tym czasie jesiennym na razie się nie martwmy na zapas, w ogóle się nie martwmy na zapas i w ogóle takie to przerażenie, które zaczyna być wywoływane ze wszystkich stron, które do mnie też tutaj dociera z różnych stron. Z jednej strony przychodzą do mnie informacje od innych osób, że wiecie, jak to się mówi, nie strasz, nie strasz, bo się tak, to przychodzi taka historia, a z drugiej strony przychodzi zupełnie, nie będzie dobrze, luz, tam nie będzie tak źle, damy radę. I obydwa sposoby myślenia są skrajnymi sposobami myślenia. To są punkty graniczne, czyli jedna strona mówi, że będzie masakra, a druga strona twierdzi, że nie będzie tak źle, więc sobie żyjmy dalej. A ja tutaj nawołuję do poszukiwania złotego środka, czyli przede wszystkim do zrozumienia jednej mega ważnej rzeczy. Jak będzie, to będzie tak, jak my zrobimy. Ja już o tym mówię od dawien dawna. Natomiast To, co się w tej chwili dzieje, jest naprawdę istotnym procesem. Nawet myślę, że my sobie nie zdajemy do końca sprawy z tego, jak bardzo istotnym, bo na daną chwilę nie wygląda jakoś tragicznie, ale to wcale nie musi być tragiczne i to wcale nie chodzi o to, żebyśmy dostali w tyłek. Tu chodzi tylko o zrozumienie ważności tego, co się dzieje, ale przede wszystkim wzięcie odpowiedzialności za to, kim się jest i kim się chce być i kim mamy być wszyscy dla innych. Więc to jest taki ważny temat, który ja myślę, że już na dniach, już w końcu poruszę w Genezisie, ponieważ odkryłam coś dosyć kontrowersyjnego. Oczywiście jest to kolejna z teorii, których nie jestem w stanie potwierdzić na daną chwilę, ale ona mi się w Torusie zgadza. Tym bardziej podkreślając wartość i ważność sytuacji, w której się znajdujemy, tym bardziej tutaj nawołuję Was do poszukiwania właśnie do tego naszego punktu złotego środka, czyli tej drogi środka, którą trzeba przejść, czyli jeżeli z jednej strony może być tragicznie, jeżeli nic nie będziemy robić, bo wiecie, te dwa sposoby myślenia, które są w tej chwili tu uprawiane, jeden troszeczkę prowadzi do drugiego, czyli ten pierwszy, który tak straszy, nie, inaczej, ten pierwszy, który mówi, że będzie dobrze, nie przejmuj się, będzie ok, to ten może prowadzić do właśnie tego drugiego, który mówi, że będzie tragicznie i no bo jeżeli ja nic nie będę robić, no to faktycznie zaniecham każdego działania na zasadzie, a będzie dobrze, no to wtedy rzeczywiście ta druga strona medalu może się przekręcić, czyli na zasadzie nic nie będziesz robić, to się samo zorganizuje. Wiecie, to jest trochę takie naiwne czekanie na to białe światło z kosmosu, które nagle tutaj całą Ziemię nam naprawi, całą ludzkość nam naprawi. To, co ja już mówiłam w piątek, na co należy zwracać uwagę i czego ja nie lubię w tych ruchach rozwojowo-duchowych. No i ten sposób myślenia właśnie to jest taki medytuj nie wiadomo nad czym, czy to białe światło przyjdzie, wszystko będzie dobrze. No, będzie dobrze, o ile my będziemy pracowali nad tym, żeby było dobrze. I tutaj trzeba mieć to cały czas na uwadze, że dlatego ten czas, który w tej chwili jest, on nie jest na przeczekanie, na takie zagryzienie zębów na zasadzie o Jezu, jak jest nudno, jak się nic nie dzieje. To jest czas, kiedy masz się skupić na sobie, na swojej głębi i przyglądać się swoim kątom źródłowym, ale przede wszystkim próbuj kreacji. Spróbujcie kreacji, spróbujcie kreować, dlatego że cokolwiek to by nie miało być, dlatego że to Wam pokaże, Co chcecie wytwarzać, kiedy nie musicie mieć ciśnienia. I to jest bardzo ważne dla tych, którym się okazuje, że nic nie są w stanie wykreować albo nic im nie przychodzi do głowy, to szukajcie w sobie sami swojej własnej tożsamości, czyli jakie treści są w Tobie, czym się interesujesz, co Ciebie interesuje i dlaczego. Cały czas przypominam Wam o metodzie 3 razy dlaczego, zawsze się siebie pytajcie. Dlaczego jest sytuacja w Twoim życiu taka, dlaczego otaczają Cię tacy, a nie inni ludzie i tak dalej, i tak dalej. Każdy wasz problem możecie rozpisać sobie w tej wersji trzech dlaczego. I ja cały czas nawołuję do tego, żebyśmy zwracali uwagę tylko na siebie, czyli w takim sensie, że to nie jest wina tego i tamtego i owego, tylko to jest mój wewnętrzny kształt, czyli moje jakieś treści mają jakąś swoją konfigurację, która powoduje, że takie czy owakie osoby w moim otoczeniu się pojawiają po to, żeby coś mi pokazać, czyli ten efekt lustra, tego słynnego lustra, które tak lubią właśnie o tym szczególnie mówić, że każdy jest dla Ciebie lustrem. Tak, ale to ma bardzo głębokie znaczenie, dlatego że każda osoba w Twoim życiu pasuje do Ciebie w tym momencie idealnie i ona przyszła po to, żeby coś Ci pokazać, ale to właśnie Tobie. To nie chodzi o to, co Ty robisz dla tej osoby, czy jak ona źle na Ciebie działa, tylko chodzi o ten efekt tego zrozumienia powodu, dla którego ta osoba się znalazła, czy ta sytuacja w Waszym życiu w tej chwili. I ja tutaj zachęcam również do grzebania w takiej dalekiej swojej własnej przeszłości, czyli mam tu na myśli ileś lat wstecz, czyli fajnie jest w tej chwili skupić się na swoich korzeniach, czy na swoim dzieciństwie, na sytuacji z rodzicami. I teraz w ogóle temat dzieci i rodziców jest mocno na tapecie. Bardzo dużo się będzie w tym czasie właśnie dziać w okolicy tematu dzieci. Od najprostszych spraw typu a się dziecko przeziębiło i pokomplikowało powiedzmy plany, do takich hardkorowych spraw typu kłótnie z rodzicami, czy powiedzmy jakieś niespełnione oczekiwania. No już jakby temat sam przez siebie mówi, bo zbliżamy się dużymi krokami do zakończenia roku szkolnego i różnie w różnych miejscach to bywa. Ja tylko tak może troszeczkę coś powiem, że zbliża się też ten czas, kiedy ja zrobię wreszcie warsztaty o rozwoju umysłu online, ale to o tym będzie później. Natomiast tak tylko chciałam dla tych rodziców, którzy oczekują od swoich dzieci cudów, pamiętajcie, że wasze dzieci to jest kwintesencja tego, kim jesteście wy. Czyli to nie jest jakaś ambicja do spełnienia, tylko to jesteście wy, czyli to jesteś ty, twój partner lub partnerka, a to trzecia istota, która z tego układu powstała, jest zestawieniem was dwóch. Więc jest to odpowiedź z przestrzeni na wasz stan, w którym byliście w momencie poczęcia dziecka, czyli na treści, którymi żyliście, na tematy, które się wtedy w Waszym życiu odbywały, więc no generalnie na tym to polega. Więc oczywiście namawiałabym wszystkich do takiego spojrzenia na swoje pociechy z jakąś taką większym zrozumieniem i takim bardziej znowuż patrzcie się na siebie, tak? Czyli jeżeli Wasze dzieci mają kłopoty w szkole, to przyjrzyjcie się sobie, czyli gdzie są te tematy w Was, ponieważ to nie jest zupełnie oderwana, nie wiadomo skąd istota, tylko to jest istota, która do Was przyszła, czyli idealnie do Was pasuje i jest spełnieniem Was. I to jest ważne, że jest spełnieniem Was. No dobra, słuchajcie, więc te tematy teraz dzieci, korzenie, rodziny, domy, to są te tematy głębokie, to są tematy tych kodów źródłowych, tych naszych fundamentów. Więc na to należy teraz zwrócić uwagę. Oczywiście Was namawiam również do kreatywności, do zmieniania, do planowania, ale bez realizacji, czyli bez tego momentu, kiedy idę, kupuję, zmieniam, remontuję, kupuję nowe jakieś sprzęty, ponieważ jest to bardziej czas tej takiej głębi, czyli z tej głębi tak wyziewają wszystkie nieciągłości, które właśnie w tej chwili mam okazję sobie tak patrzeć się na nie bez takiego ciśnienia zdarzeniowego, czyli one są, tak? Nic z tego nie wynika, ale one są i Ty się na to patrzysz. Czyli bezobjawowo, ale one występują i dzięki temu to jest taki czas takiej dziury, w której sobie siedzimy wewnątrz siebie, ale możemy sobie tej dziurze się idealnie przyjrzeć i nic z tego nie wynika, w sensie nie każe nam przestrzeń tej dziury teraz zalepywać, ona nam tylko ją pokazuje na zasadzie, a zobacz, kim jesteś w środku. I to jest ten moment do tej kontemplacji tego własnej tej głębi i takiej zupełnie radosnej twórczości. I tego Wam życzę. Trzymajcie się i słyszymy się zapewne w czwartek. W piątek, przepraszam, w piątek. Hej!